Nie to, że chodzimy sobie dla przyjemności, tylko nam się sprzęgło zaczęło kończyć w kij, co?
No niestety tak wyszło.
<laughs> Przygazował parę razy. A tu już drugi okaz dnia dzisiejszego. Peugeot trzysta sześć. Francuskie samochody lubisz czy nie bardzo? Jak to u Ciebie wygląda?
No, małe doświadczenie tam z nimi jest. Kolega ma Citroena C pięć.
Aha. I co? Gani czy chwali?
Bardziej gani, ale no. Ważne, że jeździ.
Jednak. Ale fajnie młody człowiek w C pięć no. To jest, wiesz, no taki komfortowa balia, wiesz.
To... No dokładnie.
No tutaj też komfortu nie brakuje. Powiem Ci, że ten samochód, można powiedzieć, że zbudował francuską motoryzację. Francuska motoryzacja w klasie kompaktów zawsze królowała i te samochody po prostu... Wiesz, ile tego jeździ po świecie? trzysta sześć? Prawie trzy miliony.
Nie mam pojęcia.
O, <laughs> o, widzisz? No. Świetne zawieszenie, tabelka z niezależnym tylnym zawieszeniem położonym na, na łożyskach. Bardzo dobre rozwiązanie, mechatroniczno-technologiczne. <laughs> Ale będę miał bekę z niego. I przód na kolumnach MacPhersona, ale połączonych stabilizatorem. Już to zawieszenie się robi zamknięte wtedy od dołu.
Mhm.
Nie tracisz komfortu, a masz precyzję prowadzenia. Bardzo good car mister do jeżdżenia i w trasy, i w mieście. Sylweta Ci się podoba?
Bardzo. Bardzo fajna, fajna, taka agresywna już.
Tak? A widzisz, no. Mamy wykwity korozji, jak widzisz, nie? Niestety, auto jest z dziewięćdziesiątego szóstego roku.
No mamy, mamy.
Ile miałeś lat w dziewięćdziesiątym szóstym roku?
Minus cztery.
<laughs> Tu masz wykwit korozji, widzisz? Chodź, obejrzyj sobie ten samochód. Ale jeżeli kupujesz taki samochód, to zawsze trzeba patrzeć, czy nie ma takich wykwitów na tych elementach nośnych, konstrukcyjnych, podłużnice i tak dalej. No tutaj na cienkich blachach to się zdarza. Zobacz, co tam drzemie. O!
O.
Zima drzemie, widzisz?
Mhm.
Dorzucona. dziewięćdziesiąty szósty rok.
Bardzo fajnie.
No wyjściowo tam w ogłoszeniu stało tysiąc osiemset, ale jak dla nas jest tysiąc pięćset za ten samochód. Żeby nie było.
Mhm.
Tamten tysiąc czterysta, ten tysiąc pięćset, nie? Plus jeszcze koła dorzucone. jeden sześć, wolno ssące oczywiście, benzynowe. Jeżeli chodzi o kulturę pracy, no nie najcichszy i, i, i nie naj taki przyjaźniejszy może motor, bo troszkę wibruje, trochę się trzęsie i trochę hałasuje, ale bardzo elastyczny. dziewięćdziesiąt koni, ale one jadą od samego dołu. No i co, wznieca cię to trochę, czy nic? Taki samochód?
Podoba mi się. Podoba.
Podoba ci się?
Mhm.
Zobacz, tutaj zero śladów korozji. Górne mocowania kolumn MacPhersona, zerknij sobie tam niżej troszkę na podłużnicę, prawda? Gdzieś tylko po wierzchu jest omiot tej korozji, ale nie jest to tak, mam nadzieję, że rzeczywiście nam te nogi powypadają.
Trzeba by go odpalić, co nie?
Tak? To musisz kod wbić. To są też szalone lata dziewięćdziesiąte.
No właśnie, jaki był kod?
Nie mogę mówić na głos chyba, bo jeszcze ktoś zajuma ten samochód i dopiero będzie <laughs> kłopot. dwa osiem zero osiem. Powiedziałem to tak cicho, że nikt nie słyszał. Ty wnętrze oceniaj.
Coś jest nie tak, dobra, później.
Masz podzielną uwagę, czy nie? Żeby jednocześnie mówić i gmerać.
No mniej, mniej więcej tak. Mniej więcej tak. No to...
Widać, że ktoś kiedyś używał instalację gazową w tym samochodzie, bo jest wlew, jest wskaźnik, ale tej instalacji już nie ma.
Mhm.
On sobie teraz dalej śmiga na, na benzynie normalnie.
No. Na benzynce.
Mhm. Możesz sobie wysokość nawet regulować. Widziałeś w jaki sposób? Zobacz. Cyk, cyk. Masz pojęcie?
Tak.
Jaka motoryzacja była kiedyś piękna?
No.
Prostota ją cechowała. Peugeot trzysta sześć także jest kompaktem, z tym że w wersji hatchback. Klasyka lat osiemdziesiątych. Konkurent Volkswagena Golfa. W tym egzemplarzu pracuje benzyniak jeden sześć, który ma prawie dziewięćdziesiąt koni. Na papierze sprint do setki trwa co prawda prawie trzynaście sekund, ale w rzeczywistości samochód sprawia wrażenie bardzo zrywnego. Auto spala około siedmiu litrów na sto kilometrów. W tym egzemplarzu była instalacja gazowa, ale została wymontowana. Dzięki temu w bagażniku zamiast butli mieszczą się nawet cztery koła. Teoretycznie auto ma przebieg wynoszący sto siedemdziesiąt pięć tysięcy kilometrów. Musimy wierzyć na słowo.